Siema widzowie, dzisiaj robimy tutorialy na
Jedno koło, no i na drifta.
No, to akurat na jedno koło to będzie każda działało na każdym prawie rowerze.
No.
Patrzcie, na tym będziemy robić jednego drifta i jedno na kole.
No, na tym.
Niestety na... Chodźcie. Na tamtym niestety nie umiemy, ale na tamtym też wam pokażę.
Ale pokaż, który.
Na tym jeszcze nie umiemy na tylnym, ale też właśnie ja was teraz uczę, jak właśnie driftować. Jak nie macie tego tylniego hamulca, tak, bo w tamtym akurat tak mamy i on bardzo fajnie, w tamtym za basenem. I no to ogólnie, to jak chcecie driftować, to nie driftujcie. A dobra, później wam powiem.
Dwoma naraz. No.
No to co, przechodzimy.
No, przechodzimy.
Najpierw oczywiście będzie na tylnym kole.
Ja na tylnym.
To Kasper już idzie, właśnie.
To ty pierwszy?
No.
No Kasper pierwszy.
Dobra.
I to musicie tą kierownicę tak się mocno odchylić do tyłu i w tym samym momencie właśnie też kierownicę tak do siebie i tak się, o tak. Tak. No i tam chwilę będziecie jeździć. Tak zarzucicie to trochę.
No.
No to właśnie już operator tutaj nagrywa. Jak będzie Kasper.
O, ale co to było?
Jeszcze ten drift.
O, jaki drift!
To jeszcze ja wam pokażę drifta.
Aż kurzy!
No.
A!
Teraz Antek będzie jechał na...
Drifta.
No.
A nie przerzucić znaczy na jednym kolenie?
Nie, już Kasper to robi.
Dobra.
Patrzcie, musicie na stojąco najlepiej się rozpędzać, ale...
Ale dobrze, leci. A tamten będzie robić. No dobra, jedź, dawaj.
Kurde, jeszcze raz.
No dobra, może, dobra.
Nie wyszło.
Nie, bo nie wyszło.
Nie wyszło, jeszcze raz, jeszcze raz, ale już myślałem, że zrobisz tak ładnego na Kasper.
Sorry widzowie. No, czasami robię bardzo ładnie.
Dobra.
A jak tamten jedzie, to ja wam powiem. Najpierw musicie się rozpędzić. Potem wziąć jakby taki ten pedał, tak do tyłu, tak zarzucić na tylnie.
Dobra, dawaj.
Podnieść tą kierownicę.
A jak chcecie ten zadriftować, to musicie się rozpędzić.
I wziąć, tak zakręcić i zahamować.
Patrzcie.
Chwila. To musicie to mieć gdzieś po prostu tak. Tak w tył tym zahamować. I sobie jak będziecie rozpędzeni, puszczacie nogi od tego. I jak chcecie już driftować, to naciskacie tym.
Do tyłu, do tyłu po prostu.
No, do tyłu, w dół i skręcacie.
I...
No i wam wtedy wyjdzie drift.
No, czysto prosto. Dobra, lecisz.
Leci.
Chwila, po prostu jeszcze kierownica była na czasem się krzywia.
Poprawi.
Poczekaj, chwila, serwis.
Czekaj.
O, chyba git. Dobra, no to uwaga, driftuj.
No leć.
Tak.
Helga. No dobra.
Wiem, Kacper lepiej zrobił, to trzymajcie się właśnie. Kacpera strony.
Dobra, widzowie.
Teraz robię na tamtym drifta.
Tyle robi Antek na tamtym drifta, a ja na jednym i też na drifta.
No dobra.
Robimy to, co wcześniej.
No.
Mhm.
To jednak na tamtym Kacper właśnie się okazało, że umie też zarzucić. Na to nie koło tak umiesz. Tylko zarzucić na ten rower, na tylny.
Co? Na tamtym nie umiem zarzucić.
Na ten?
Na którym?
Na ten mój.
Nie, nie umiem.
A no to i widocznie będę po prostu tylko ja zadriftował.
No.
A ustawiasz sobie tak, że do tyłu jak robisz to...
Nie ustawię się tego.
Kurde, no to ja, jak ty chcesz to zrobić?
Hamulcem. Bo ja mam...
A, no.
Tylko że widzowie...
Tylko, ale który jest bardzo mocny hamulec?
Prawy.
Nie!
Tylny.
Mocny po prostu.
Tylni, nie trzymaj się tego, który jest mocny.
A, no dobra.
I widzowie, to tylko działa, jak macie z przerzutkami na hydrauliczne, bo takie zwykłe to tak ciężko hamują i nie zadriftują wam.
Mhm.
I ten. No i po prostu musicie hamować na tylni. Ja akurat mam tutaj tylni i sobie tym właśnie driftuję. Czyli że po prostu, patrzcie, naciskam i skręcam. Tylko że musicie to, jak chcecie driftować, to musicie bardzo mocno go nacisnąć.
No. Ale jakbyś miał... A dobra, w sumie nic.
No tak.
Ty jedziesz pierwszy.
O, to Kacper jedzie za nim?
No.
Ty, ale... Wam się to uda?
Dobra, uwaga, driftuję.
Dobra, najpierw Antek, lecisz. A za nim Kacper jedzie. Aga? O, dobra, dobra. Wow! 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 Ej, to było dobre. To było ekstra dobre.
No i oczywiście wiecie już, jak tym driftować, bo wam powiedziałem. No to jeszcze zobaczycie właśnie naszą jakby takie przedstawienie, że po prostu tak wyczynowo właśnie jeździmy tymi.
Że Antek tu driftuje, a ja na jednym i też driftuję.
No zobaczycie, jak to będzie. Po prostu zastopuj.
Dobra, siemanko. Właśnie Antek i Oskar będą jechać. Te, żaden Oskar, tylko Kacper będą jechać.
Antek. Tylko się nie wywal. Ładnie! Kacper. Ło, bez żadnego uderzenia. To było ładne. To było ładne.
Na hamulec?
Ale masz brudny kół. Dobra, ci, że znów jedziecie.
No.
Dobra, oni znów sobie pojechali.